Cześć, cześć. Ua! Czekajcie. Muszę podnieść rower, sprawdzić dane na dzisiaj. Okej. O, Piotrek, cześć. No dobra, ktoś jest, to już mogę mówić. Słuchajcie. Cześć Grzesiek, cześć Andrzej, cześć Marek, cześć Suchy. <laughs> Pozdro z Korków Kato, cześć Arku, cześć Danielu, cześć Krystianie, ale fajnie. Jak w Trójmiejskim Parku się podobało? Ja nie wiem, <laughs> ja dopiero jestem w Trójmiejskim Parku i bardzo mi się podoba, albo nawet jeszcze nie jestem. Słuchajcie, już historia jest taka, że wczoraj z tego Helu, jak wracaliśmy w stronę Władysławowa, mieliśmy nawet jechać do Wejherowa, był taki plan. Potem nawet zrodził nam się taki plan, żeby jechać longiem. Mieliśmy siłę, ale nagle ni stąd, ni zowąd dopadły mnie ścięgna Achillesa w obu nogach. Kontuzja, której nigdy wcześniej nie miałem. Ja się zmagałem w zeszłym sezonie z tym ITBS-em, czyli z tym pasmem biodrowo-piszczelowym i to mi się w ogóle nie odzywa. Jest totalnie już zaleczone i wyćwiczone. No ale odezwały mi się ścięgna Achillesa i wczoraj się troszeczkę przestraszyłem, stwierdziłem, że musimy przerwać. Poza tym zrobiło się jednak dość, dość mocno zimno i we Władysławowie o godzinie 24 zameldowaliśmy się w hotelu. O pierwszej poszliśmy spać. O, dzięki za nocleg w Stegnie. Zobaczymy. Ja mam też nocleg w Gdańsku na dzisiaj, więc najprawdopodobniej, więc... Ale dzięki wielkie, jakby co, to się odezwę. I co? Aha, no i o tej pierwszej poszliśmy spać, wstaliśmy o czwartej. Porolowałem się, porozciągałem. 20 po piątej gdzieś żeśmy wyruszyli. No i tak się suniemy. Dopiero przejechaliśmy 60 kilometrów. Górek sporo. Piękna pogoda. Ale niestety nie widać po mnie zmęczenia. A może teraz będzie widać. <laughs> Ale niestety... A teraz widać? <laughs> Niestety te Achillesy się No właśnie, też mi Achilles wysiadł taka trasa. No właśnie, kurczę, przez te piachy chyba. Przez te piaski, przez to siłowe pedałowanie po prostu siadły mi ścięgna i niestety <laughs> Marek mówi, że nie widać. No to dobrze, no. W końcu, kurczę, do kamery mówię. No i mi siadły i co? No i ponieważ Marcin miał w zeszłym sezonie taką samą kontuzję. <laughs> Cześć, Wadi. Kurczę, to schowaj pod stołem. Gdzie nocowaliśmy? We Władysławowie, w pensjonacie jakimś tam Luna, czy coś na L. W każdym razie, dobra, kontynuuję z tym, że Marcin mnie nastraszył, że doradził, znaczy odradza mi jazdę dalszą. Mówi, że jeżeli mnie boli, to powinienem przerwać, bo on w zeszłym sezonie po Pomorskiej nabawił się podobnej kontuzji w lewym Achillesie i zmagał się z tym około miesiąca. No ale co to jest miesiąc, no. I cześć, Darecki z Wadowic, pozdrawiam. Moje rejony w sumie. Ja z Bielska częściowo. No i w sumie... Jejku, nie mogę się skupić, bo już jestem zmęczony. No co to miesiąc? No i na razie jadę. No, wziąłem sobie tam, jak wstałem, ibuprom. Za chwileczkę wezmę drugi i mam nadzieję, że dojadę do mety. Mam jeszcze jakieś 180 km. Natomiast Marcin, i tutaj taka nowina, Marcin najprawdopodobniej się wycofa. Gdzieś na wysokości Trójmiasta chyba odbije na Trójmiasto i wróci już do Łodzi, ponieważ on się spodziewał, że na metę dotrzemy, <laughs> bardzo optymistycznie się spodziewał, że na metę dotrzemy najpóźniej dzisiaj rano, a ponieważ jutro ma tam mnóstwo spraw służbowych od rana do załatwiania, dlatego najprawdopodobniej z tego względu się wycofa. Chociaż jeszcze go namawiam, ale zobaczymy. Na razie pojechał przodem, będę go za chwilę gonił. No co? No to tyle na razie chyba. Jeżeli macie jakieś pytania, to mówcie, to wam jeszcze odpowiem, bo powiem szczerze, że w tym momencie najlepsze w tym ultramaratonie są przerwy. I teraz właśnie mam to, co jest najlepsze. To też z zimna może być ten ból. Rozgrzane jest chłodno, może być lekkie zapalenie. Magnez i w drogę. A widzisz, to dobrze, że mi o tym magnezie powiedziałeś. To rzeczywiście wezmę sobie magnez, gdzieś kupię po drodze, bo nie mam niestety. Od Gdańska do Gdyni będzie raczej płasko, jedziesz w lesie, nie powinno wiać, będziesz mieć wiatr ciepły z południa. Super, dziękuję za to info. Dobra, słuchajcie, ja jadę i na pewno, jak potrzeba garażu czy coś zrobić w Gdyni, to mam 3 minuty od trasy, ale dziękuję wam serdecznie. Powodzenia dalej, teraz będzie trochę przewyższeń. No jest tych przewyższeń, już jest, a będzie jeszcze więcej. Garmin mi zdefiniował 6 dużych górek i 3 z nich już pokonałem, ale ten Garmin wariuje naprawdę, bo Marcinowi o wiele więcej pokazał. Więc dobra, słuchajcie, już 5-6 minut nadaję, to już jest trochę za długo. Pozdrawiam was serdecznie, pokażę wam jeszcze, gdzie jestem. Jest naprawdę super.
O, dziękuję Dominiku za propozycję również. Jakby co, to się odezwę gdzieś, nie wiem, na Facebooku najwyżej będę pisał do Was i będę prosił o pomoc, jeżeli rzeczywiście tej pomocy będę potrzebował. Dzięki Wam serdecznie za oferowanie jej. No to na razie. Pozdrawiam, cześć.